Pani ma bardzo ładne czerwone usta, ale zdaje mi się, że są troszeczkę pomalowane. Co za dziw. Wiadomo, że kobieta to istota pusta, puch marny, jak mówił poeta. To przecież znane. Ale proszę pani, czy to przeszkadza prawdziwej miłości? Pani pozwoli, że ją do domu odprowadzę. Co? Pani nie zawiera na ulicy znajomości? Nie rozumiem. Ja przecież pani nie zawadzę. Skąd znam panią? To dobre. Widziałem, jak z kinematografu wychodziła pani zeszłym razem w towarzystwie gości. Szukałem panią. Jak babcię kocham. A tu trzeba trafu, że znowu panią widzę. Co za zbieg okoliczności. Pani wybaczy, że ja tak mówiłem na pani usta, ale moja pani w dzisiejszych czasach? Bo tak, to mi się podoba. Nie lubię, gdy niewiasta jest niesubtelna. Są guściki i gusta, a pani to w sam raz. Przepraszam, po kim ta żałoba? Szanowny tatuś pani powiększył grono aniołków. Co za nieszczęście. Proszę pani, a kto wspomaga matkę? Stryjo. No, no. Może pani przyjmie ten bukiecik fiołków. Może wstąpimy razem na herbatkę?
Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu Zakochanych w Tarnowie. W miniony czwartek w Centrum Sztuki Mościce spektaklem Miłość zapisana w pamiętniku rozpoczęliśmy projekt zatytułowany Zakochani w Tarnowie. Projekt promujący nie tylko walory naszego miasta, ale przede wszystkim takie wartości jak miłość, Odpowiedzialność, radość i mądrość życia oraz piękno i sens bycia razem.
Spróbujemy zgłębić tajemnicę miłości, jej wieloaspektową geometrię, na którą składa się zachwyt, czułość, kreatywność i wierność. Tym razem postaramy się przybliżyć znaczenie zachwytu w rozbudzaniu i utrwalaniu uczuć.
A zgodzą się Państwo ze mną, że wszyscy jesteśmy zakochani w Tarnowie. Perle renesansu, o Tarnowie mówi się polski biegun ciepła. Z całą pewnością jest to miasto o niepowtarzalnej, serdecznej atmosferze, gdzie mieszkacie właśnie wy, ludzie o wielkich sercach, wielkich pasjach i horyzontach myślenia.
To właśnie Wam dedykujemy dzisiejszy spektakl, tak naprawdę poświęcony królowej uczuć, miłości, która przecież niejedno ma imię.
Jej wielowymiarowy kształt będziemy dopełniać kolejnymi cegiełkami pomysłów, aspektów, przeżyć, wydarzeń, aż po wyrażenie tego, co w nas najlepsze. Wszystko po to, by cieszyć się życiem i umieć służyć innym. Aby inspirować tych, którzy już kochają oraz tych, którzy nadal poszukują drogi do serca swojej ukochanej osoby.
Powitaliśmy Państwa wierszem Juliana Tuwima, Kolokwium niedzielne na ulicy. Poetycki flirt, wiersz o pierwszym zachwycie, pretekstem do lirycznej randki, która ma szansę przerodzić się w prawdziwą, autentyczną i szczerą miłość.
W Tarnowie przecież zawsze niepowtarzalna atmosfera sprzyjała budzeniu się wielkich uczuć, a w przeszłości utrwaliło się tu wiele historii miłosnych, których siła, umocniona pierwszym zachwytem, zapoczątkowała niejedną filozofię. I pewnie nie odkrylibyśmy takich historii, gdyby nie przypadek, ba, gdyby nie zrządzenie losu, dzięki któremu odnajdujemy nieznany pamiętnik. Pamiętnik, w którym zapisane są myśli i uczucia młodych, zakochanych w sobie ludzi.
Czy myślisz może o więzi i emocjach, które powiązały Marię Gąsowską i Kazimierza Twardowskiego? Myślę, że my o tym nie musimy mówić. Najlepszą osobą, która przedstawi nam tę historię, odkrytą niedawno, którą przedstawiliśmy właśnie w czwartkowe popołudnie w Mościcach, będzie nasz znany tarnowski historyk pan Antoni Sypek.
Wszyscy wiemy. Kiedy myślimy o fizyce, mamy na myśli Einsteina. Kiedy myślimy o literaturze i poezji narodowej polskiej, od razu nasuwa się Mickiewicz i Słowacki Norwid. Kiedy mówimy o filozofii, taką postacią jest Kazimierz Twardowski.
Twórca Szkoły Filozoficznej Lwowsko-Warszawskiej, nauczyciel na początku XX wieku i w okresie międzywojennym całej plejady filozofów polskich, którzy wnieśli wielki wkład w filozofię europejską. Tatarkiewicz, Kotarbiński, Ingarden. Kazimierz Twardowski był rektorem Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. Ku mojemu zdumieniu 2 lata temu dowiedziałem się, że miał związki z Tarnowem. Historycy o tym nie wiedzieli, tarnowscy. Dostałem list od profesora Jadackiego z Instytutu Filozofii Uniwersytetu Warszawskiego, który przysyła mi pamiętnik z prośbą o rozszyfrowanie postaci. Mailuję odwrotnie i pytam się, a cóż to ma za znaczenie ten pamiętnik dla młodego wówczas Kazimierza Twardowskiego? On mówi, według nas, filozofów współczesnych, a przygotowujemy ogromne dzieło w rocznicę jakąś okrągłą śmierci lub urodzenia profesora Kazimierza Twardowskiego, według nas ten epizod tarnowski ma ogromne znaczenie dla jego przyszłej nauki, jego filozofii. Nie zagłębiałem się szerzej, zacząłem czytać pamiętnik. Pamiętnik zaczyna się we wrześniu 1881 roku i kończy się w grudniu tego samego roku. Autorką jest prawie 17-letnia Maria Gąsowska. Córka urzędnika kolejowego w Tarnowie, mieszkają w Tarnowie od 5 lat. Państwo wiedzą, że urzędników, nauczycieli w Galicji przenoszono bardzo często z miejsca na miejsce. Taka była rola ich. Gąsowscy zawitali do Tarnowa i od lat 70. mieszkali. Maria chodziła do pensjonatu sióstr Urszulanek, które kilka lat wcześniej przybyły do Tarnowa i wybudowały kościółek i pensjonat prowadziły. Maria miała 17 lat i w wakacje gościł w Tarnowie jej kuzyn, 15-letni, 16-letni Kazimierz Twardowski. Rodziny się znały, spokrewnione daleko, ale utrzymujące kontakty. Twardowscy mieszkali w Wiedniu, gdzie Kazimierz chodził do Terezjanum, słynnego gimnazjum lwowskiego. Młodzi byli w Rytrze na wakacjach z rodzicami i tam między nimi coś zaiskrzyło. Narodziła się miłość. Kazimierz musiał wyjeżdżać we wrześniu do Wiednia. Maria zostawała w Tarnowie i zaczęła pisać pamiętnik, częściowo szyfrowany, ale tak po dziewczęcemu szyfrowany, że łatwy później do odgadnięcia po 100 latach.
W tym pamiętniku uderzało mnie to, że ja znam Tarnów doskonale, ten Tarnów sprzed 150 lat. A tu mam autentyczne źródło. Ona mówi o Parku Strzeleckim, ona mieszka na ulicy Seminaryjnej, czyli tutaj koło Pałacu Młodzieży dzisiaj Józefa Piłsudskiego. Domek istnieje do tej pory. Ona pisze o górce, że musi iść na górkę, a na górkę ma na myśli koło Filipinów przechodzi na ulicę Wałową, by pójść do szkoły. Zaskakuje mnie język Marii, zwanej Misią w rodzinie. Język dojrzały, i piękne słowa, piękne zdania, miłości do Kazimierza, tęsknoty za nim. Czasem żartobliwie pisze o swoich nauczycielach, zakonnicach, urszulankach, o profesorach świeckich, którzy tam uczą. Oni są mi znani, bo ja pisałem o nich wiele razy. Zakochałem się w tym pamiętniku. I tak sobie myślałem, od razu sprzedałem oczywiście tą wiadomość do prasy, do mediów, gdzie się to pokazało. I tak sobie myślę, że może na stare lata napiszę jakiś scenariusz, może zaproponuję Teatrowi Tarnowskiemu. I wtedy państwo się pojawili z propozycją, bym jakieś miłości przypomniał z historii Tarnowa, że chcielibyście to w przyszłości wystawiać. Od razu Maria mi się pojawiła z tym pamiętnikiem i on zaistniał. I w czwartek młodzież czwartego liceum i technikum chemicznego przedstawiła to. Proszę Państwa, nie ujmując Teatrowi Tarnowskiemu, któremu kibicuję od tylu lat i jestem gościem, ta sztuka się nadaje, by tutaj ją odegrać przez tych młodych aktorów. Po 2 miesiącach dwie panie reżyserki potrafiły zrobić z pamiętnika cudo. Ja bym nigdy tego nie zrobił. Pamiętnik został znaleziony w spuściźnie profesora Kazimierza Twardowskiego. Za rok młodzi się wymienili pamiętnikami. Pamiętnik w rodzinie Twardowskich został i został odnaleziony w papierach uniwersyteckich czy archiwalnych. Pamiętnik Kazimierza zaginął. Pół roku temu ukazała się książka pani doktor filozof z Warszawy, Młode lata Twardowskiego, i ona opisuje dokładnie życie Twardowskiego. Twardowski chciał się przenieść do Tarnowa, był tak zakochany w Marii, że chciał się przenieść, prosił rodziców, ale to było niemożliwe. Jednak jego solidność zwyciężyła i tylko na odległość. Ten związek był nie do zaakceptowania przez życie. Ona była starsza o 1,5 roku. Za rok chciała, już myślała o małżeństwie, on dopiero miał 16,5 lat, za rok w 82.
I na tym będę kończył, bo ten pamiętnik jest wspaniały, ale jeszcze wspanialsze są losy późniejsze. Ja tylko sekundkę powiem. Maria za 6 lat rodzi dziecko, wychodzi za starszego o 10 lat od siebie adwokata tarnowskiego, przenoszą się do Krakowa, rodzi dziecko i umiera przy porodzie. Syn umiera w wieku 20 lat w Monachium jako student. Ale co się dzieje dalej? Występująca w tej sztuce postać siostry Marii Jadwigi Gąsowskiej wywarła później wpływ na życie dwóch wielkich mężów literatury. Była żoną Jana Kasprowicza. Urodziła mu, a Państwo wiedzą, nie było wspanialszego prawie poety na przełomie XIX i XX wieku. Urodziła mu dwoje dzieci, kiedy zawrócił jej w głowie sam straszny Stanisław Przybyszewski, z którym spędziła resztę życia, zostawiwszy te dzieci, by trzecia z sióstr opiekowała się tymi dziećmi, ale to wybiegłem naprzód. Proszę Państwa, ja jestem szczęśliwy, Darku, i bardzo Państwu dziękuję, że ten pamiętnik zaistniał, a do młodych ludzi, jeżeli można, mam radę, by pisali pamiętniki, bo one zawsze się mogą odnaleźć.
I mogą oczywiście przetrwać, drodzy Państwo, to też musimy wziąć pod uwagę, że po kolejnych 100 czy 150 latach też kiedyś ktoś może odnaleźć nasz pamiętnik i też ku uciesze ówcześnie żyjących, nam już pewnie nie będzie dane, też będzie można kontynuować podobne historie.